W pierwszym przejeździe troszkę pojechaliśmy zbyt ostrożnie, w sensie ja pojechałem zbyt ostrożnie, e, za mało ryzyka, dlatego nie było to tak, e, takie szybkie, jak mogłoby być.
Kirikuma, ventitré centesimi,
E, trasa świetnie przygotowana, natomiast bardzo dużo odległości między tyczkami. Dla, e, ja nie lubię zbytnio takiego rozstawienia tyczek. E, wolę, jak ta trasa jest e, bardziej taka dynamiczna niż puszczona w dół, ale trzeba jechać e, tak jak jest i w drugim przejeździe zmieniłem narty na te, w które mam bardziej wyczute, bardziej objeżdżone. Troszkę się poprawiliśmy w drugim przejeździe, natomiast nie mogę powiedzieć, że jestem do końca zadowolony dzisiaj, no bo jednak ta cały czas nie jest to tak dobra jazda jak na treningach i stać nas na więcej i cały czas prób- musimy próbować, żeby było lepiej i lepiej.
sessantadue centesimi il parziale negativo per Kizuna Kirikubo, che però si sta difendendo molto bene. Si procede spediti verso due undici e novantanove, un secondo e diciotto il ritardo della giapponese.
W przerwie pomiędzy startami powiedziałem Michałowi, że po prostu ma jechać tak jak na treningu, że nie ma się nie stresować tym, że jednak trzeba zdobyć ten medal, tylko po prostu jak wypadnie, jeżeli coś się wydarzy, to po prostu się wydarzy i musi jechać całą, całą parą.
Ora la britannica Jackson, per lei due secondi e sessantuno il ritardo nella